Pływają nasze piękne różyczki, mają fajne, duże bąble, także wiadomo, że ciasto było wyrobione dobrze i będą na pewno smaczne.
Gdziekolwiek to by ktoś nie oglądał, czy to będzie Wrocław, czy Jelenia Góra, łapcie kaliny z Kalinówki Kościelnej, nasz podlaski rarytas. Taki karnawałowy, bo to też takie słodkości, prawda?
Tak.
Nie drugie danie.
To przeważnie w karnawale zawsze się piekło.
Nie. Chrusty, pączki i te kaliny.
Jak gotuję z mamą, to czuję się bardzo dobrze i czasem pomagam.
Będę rozpalać w piecu. Będą smażone kaliny.
Kaliny?
Tak.
O, to ja tego nie słyszałem. Ale jak kaliny, to kalinówka kościelna, nie?
Tak, nasze regionalne potrawa, tak, tak.
Potrawa, rarytas taki. Ale proszę państwa, na czym?
W
Prodziżu, ale jaki piec piękny.
Na smalcu, tak.
Wsypałyśmy mąkę. Teraz Ela wsypuje cukier waniliowy. Może damy
Czekaj, sól. Daj sól.
Mąka, cukier waniliowy, sól, trochę jajek.
tak, odrobinę soli. I teraz
Marysia, soli masz.
oddzielamy żółtko od białka, ponieważ potrzebujemy też same żółtko.
Jakie koszulki macie fajne. Kalinówka! A koło nazywa się?
Kalina.
Kalina.
Kalina, potrawa kaliny.
Tak, tak.
Koło nazywa się Kalina?
Ale ja słyszałem, że u was można jeszcze takiej kalinówki się napić.
Tak. W przyszłości będzie można się napić kalinówki, jak zrobimy z owoców kaliny koralowej.
Dziewczyna, te rarytasy, które teraz to w okresie karnawału, nie?
To są...
No tak.
Tak. Dawniej bardzo często to robiło się.
Aha.
Praktycznie co tydzień.
Jeszcze?
I
Święconej wody.
święconej wody.
Wody święconej.
Autentycznie święcona. Masz?
Nie, naprawdę?
Naprawdę święcone. Z tego roku.
Czekaj, może czysto jest łyżeczką.
Kuchni. Na oko. Jeszcze jedno tak. Można popróbować przy okazji, jakby ktoś miał chęć. Święconej wody. O, proszę.
Święcony.
2024.
Dobra.
Zagniatamy, dziewczyny, ciasto.
Tak, i zagniatamy.
Ciasto wyrabiamy, tak.
To z 20 minut może, co? Wyrobić, żeby tak... Dłużej nawet. A, to nie taka prosta rzecz.
Zobaczymy. Sobie podsypujemy mąki, Do momentu, aż już po prostu nie będzie nam się kleiło do rąk.
Na środek tak.
I wyrabiamy te ciasto.
Środek weźcie.
Ale tak z 10 minut, myślę, trzeba je gnieść. A za chwilę będziemy jeszcze ubijać wałkiem. I wyrabiać ciągle aż do skutku, aż powstaną pęcherzyki powietrza takie o. Jak będziemy je rozwałkowywać, to będą właśnie takie pęcherzyki powietrza widoczne i wtedy wiadomo, że ciasto już jest gotowe, że kaliny będą rosły.
A młode pokolenie się przypatruje.
Mhm.
Się uczy.
Piąteczka Kuba. <laughs> Się uczy. Fajnie tu na tym zapiecku, nie?
To tylko na feriach już odjeżdża, bo to musi.
Mhm. I ferie u babci to najlepsze ferie na świata, co? Nie trzeba jechać do Bułgarii czy do Turcji, wystarczy do swojej babci. O, bardzo miło, że tak mówisz. Ja też tak doceniam właśnie te wszystkie piękne panie z naszego Podlasia.
Do tego?
Ogień już harcuje.
Dużo?
A teraz co robimy?
Tłuszczu nałożymy, żeby się roztapiał i się grzał.
Tłuszczu, a to smalec.
Tak. Marzena dużo?
Dużo, tak żeby potem pływały te kaliny.
Żeby pływały.
Z pół prodziża?
No.
Tak, bo oni muszą pływać.
O!
Tak jak dawniej się robiło właśnie, na samym smalcu.
A to inny smak będzie tego.
Tak.
To już nie będzie, że...
Będzie pyszne.
Ale to wszystko inaczej smakuje na smalcu.
Będzie pyszne.
Jakiś kotlet czy coś takiego, to wszystko inaczej smakuje zupełnie.
A jeszcze dodać, że na piecu takim to...
A jeszcze jak na piecu, to już w ogóle.
Nie, może odłożę.
Trzeba było aż do Kalinówki przyjechać, żeby takiego czegoś spróbować, zobaczyć w ogóle.
No właśnie, spróbować.
Nie?
No, to daj go. No, to daj go. Ja koszulkę nałożę swoją.
To nie tylko zagnieść.
Mieć siłę.
Nie, to trzeba mieć siłę, żeby to ciasto wybić właśnie.
Śmiało, śmiało. Nie no, to przez maszynkę trzeba puścić.
Przez maszynkę.
To muszę kiedyś spróbować.
Podobne, nie?
Żeby były takie, one takie kruche, fajne, to wtedy tak,
Tak.
Bardzo fajne ciasto.
No i dobra.
no.
No, że je po prostu.
Wałkować.
A już są były.
Pokazuję.
Tak?
O, może być.
No.
Teraz robimy kółka, wycinamy.
Jaka filiżanka do tego oryginalna.
Mhm.
Siadaj, Mikołaj, tutaj.
To po babuni chyba.
Siadaj.
Chyba tak.
Chociaż.
Mhm.
Już kółeczka będą różnej wielkości.
I teraz dajemy
A dlaczego różnej wielkości?
No bo to...
Żeby powstała róża. Teraz ja będę nacinała te kółeczka.
od największych do najmniejszych.
I tak się nacina po prostu.
I tak kółeczka się nacina. Sześć naliczyłem takich nacięć.
No, może być 5, może być 6, jak tam wychodzi.
Jak gotuję z mamą, to czuję się bardzo dobrze i czasem pomagam.
A jest jakaś już potrawa, Mikołaj, którą sam umiesz przyrządzić?
Nie, ale niedługo może będę już znał jakąś.
Na pewno. Na pewno. Masz, zobacz, jakich wspaniałych nauczycieli. Ja sam bym takich chciał mieć. To panie są wybitne. Zobaczcie, proszę państwa, a teraz te mniejsze kółeczka.
Tak, mniejsze. To są najmniejsze już.
Wszystkie kółeczka nacinamy. I zaraz będziemy...
I mniejsze też nacinamy?
Tak, wszystkie. I malut, i te małe, i średnie.
Aha, bo jeszcze są średnie. Małe, średnie i najmniejsze.
Tak, i teraz tutaj mamy białko, które pozostało z wcześniej dodanych żółtek do ciasta. I po prostu będziemy sklejały te kółeczka.
Jedno w drugie się skleja.
Przeprowadzi.
I jedna taka kalina, no to z trzech kółeczek.
Tak.
Z największego, z średniego i z tego malutkiego.
I z tego malutkiego.
A na górze robi się taki jakby otwór, bo będzie to z marmolada potem.
Tak. Wiśnie, marmolada.
No tak, można.
Konfitura jakaś, tak?
Tak.
Co jeszcze można dodać? Truskawki, dżemy?
Tak.
No i pewnie cukier puder też na wierzch leci.
Tak, po upieczeniu. Najpierw posypujemy cukrem pudrem, a później właśnie konfiturę albo wiśnie, tak.
Wiśnie mogą być.
Co kto lubi.
A zdarza się tak, że wasi mężowie proszą, a możesz <laughs> zrobić takie kaliny? <laughs>
Oni już mają, jak mają na co dzień, to już nie chcą prosić nawet.
Nie, nie, nie muszą
Nie.
Mają na co dzień, ale tak.
prosić, bo u nas często się robi.
I no to często się robi, no.
I korzystają z okazji, no.
I korzystają z okazji, tak. Tak, sprawdzamy, czy już tłuszcz jest dobrze rozgrzany. Jak widać, tak, ponieważ wypłynęły malutkie faworki. Wrzucamy nasze różyczki.
Nie wiesz.
Nie wiem.
I czekamy, aż wypłyną pięknie spulchnione. Pływają nasze piękne różyczki, mają fajne, duże bąble, także wiadomo, że ciasto było wyrobione dobrze i będą na pewno smaczne.
Trzeba przewracać na drugą stronę.
Tak, tylko musimy poczekać, aż zarumieni się taki, no, aż się ciasto zarumieni po prostu. Na razie jeszcze jest troszkę blade, więc
Ja w ogóle nie kupuję wszystko
jeszcze troszkę poczekamy.
To może chcesz.
Piękne.
Teraz.
Pięknie zarumienione.
Nie, ja już wypiła jedną kawę. Ela, kawę chcesz?
Proszę Państwa, to łapcie. Gdziekolwiek to by ktoś nie oglądał, czy to będzie Wrocław, czy Jelenia Góra, łapcie kaliny z Kalinówki Kościelnej. Nasz podlaski rarytas. Taki karnawałowy, bo to też takie słodkości, prawda?
Tak.
Nie drugie danie.
To przeważnie w karnawale zawsze się piekło.
Nie. Chrusty, pączki i te kaliny.
Posypujemy różyczki cukrem pudrem.
Ja to my to nie my z ekspresu pijemy.
Mamy wisienki z kompotu.
Ela, tu twoja.
Mhm.
Oj, za dużo położyłam. Będzie na drugi.
Nie, dużo nie.
Zabieramy.
Teraz co zrobię kawę? Nie, to herbatę zrobię, co?
I takie piękne kalinki
A to możesz rozpuszczalną słomą taką.
powstają. Właśnie w ten sposób powstają piękne kalinki.
To ja chciałem pięknym paniom podziękować za wasz czas, za otwartość.
My dziękujemy.
No teraz.
Też dziękujemy, że przyjechał.
To z czego słynie nasze Podlasie, że my możemy się tym, proszę Państwa, pochwalić dla całej Polski i jesteśmy z tego dumni.
Tak.
Z pracy rąk pięknych pań. Kaliny z Kalinówki Kościelnej. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
No,
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.
I zapraszamy
I zapraszamy.
Dziękujemy.
wszystkich do Kalinówki Kościelnej na nasze piękne kaliny. I nie tylko, też na inne
jeszcze nawet kawa wlatuje dla mnie.
Będzie
rarytasy.
A ile tych kalin teraz wyszło?
kawa teraz.
Proszę Państwa, prawdziwe rarytasy. Nie pozostaje nic innego, jak Kalinówkę Kościelną odwiedzać.
Zapraszamy.